Hello guys, hello girls, welcome. dwudziestego dziewiątego listopada to nie CryptoFlash, to szybkie przemyślenia i także dwie informacje, które wczoraj zapomniałem przekazać. Wczorajszy materiał Momentum rynkowe, osobiste portfolio, co dalej z projektami, w mojej prywatnej opinii, także informacjami dzielącym tutaj się z między innymi grupy Telegram, Crypto Spekulacja Chat, link zawarty pod materiałem. I dość ciekawa informacja, jak reaguje ulica, bo też ciekawy wątek uzyskałem świeżutko ze strony nowego inwestora, który jest na rynku krypto dokładnie tydzień. Zainteresowanie uzyskał ze strony jednego z kolegów, którego ja to wciągnąłem rok temu dokładnie w przygodę O S A K i po dziś dzień też ciekawe momentum reakcji. To taka ciekawostka, którą przekażę w ciągu materiału. Zapraszam social media. Myślę, że tutaj w ten piątek na szybko spostrzeżenia. Kilka danych Glassnode. Dzisiejsze otwarcie w Azji. Widać lekka niepewność na rynkach japońskich, ten dłuższy weekend z Ameryki. No i też te roszady Trumpa i potencjalne, potencjalna wojna handlowa U S A Chiny, gdzie jak wiemy te potencjalne cła też mogą korelować na rynkach tradycyjnych, czy w terminie long term, krótkoterminowym to tylko wyłącznie szklana kula. Nic tutaj nowego jak na razie nie odkryjemy. Spójrzmy na z czystej ciekawości Velo. Dodam, że też w przyszły tydzień także pojawi się wielebny Wojtek obok Amprofiego, uzupełniając tę informację potwierdzona. No i ten podcast będzie prawdopodobnie szóstego grudnia już dostępny na kanale Crypto Spekulacja. Szanuję czas, to tylko prywatne przemyśle-, przemyślenia. Spójrzmy ostatni tydzień, price change i też ile dokładnie tokenów można zobaczyć. Według danych w ostatnim tygodniu piętnaście procent uzyskało tokenów sto dziewięćdziesiąt trzy, czy też tutaj w tych pozycjach oczywiście mówimy top, bez, że tak powiem, degenki, tak, gdzie tam oczywiście setki procent uzyskują te dane zbierane według Velo, także sentymenty, sektor performance, ostatni tydzień gaming, A I na czele, też spojrzeć można na market volumen, a to są też znikome dane, z ciekawości też śledzę ten Coinbase Index pięćdziesiąt pięćdziesiąt wyceniany z tych, tego koszyka i ten obecnie bodajże wynosi, jak tutaj mieliśmy ten performance. A tak, nie otworzyłem tej strony, ok, to może w dniu jutrzejszym, czy też w niedzielę zobaczymy. Z czystej ciekawości te materiały będą się pojawiać losowo z racji czasu i też mamy ciekawy Market Vector, Memecoin Indicator Index i ten wynoszący na obecnym zestawieniu rocznym, też w ostatnim sentymencie wzrostowym. Co słychać w Glassnode? Ciekawy wykres, którego tutaj nie przedstawiałem, weterani z pewnością go także śledzą, czyli aktywne supply, active supply, net change, dziewięćdziesiąt Dniowe. Ten tutaj w skrócie mówiąc, czym jest, no to próbuje nam określić wczesne rynki byka. E, prostymi słowy, e, to zagłębiające się te warstwy dolne w dół o, przekazują wczesne już objawy rynku byka. Mieliśmy taki moment, jak widzimy, mm, po tej dłuższej konsolidacji wyjścia, dość niepewnie można było rzec, że znaleźliśmy się <laughs> w tym, w tych okolicach tutaj. E, na szczęście oczywiście według innych też wielu formatów rynków, e, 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 informacji na rynku, tak, e, wyszliśmy górą. No i też tutaj ta korelacja wynosząca w ostatnich dziewięćdziesięciu dniach potencjalnie mamy świeże odreagowanie, jak widzimy w tym ostatnim czasie na ten wskaźnik połączony z kilkoma indykatorami. Będziemy tutaj zerkać na grupie Telegram, notować te zestawienia, no i też Cycle Change Detection według tych metod i też może nam określić potencjalnie rynki byka i niedźwiedzia, także odnoszący się jeden z wykresów z połączeniem indykatorów. I co ciekawe, jak na razie tutaj nie mamy w tym obecnym cyklu po wyjściu z lower low na obecnym momentum. I ten też nam tutaj przedstawia potencjalne mm, price action. No i ten price action jak na razie widzimy blisko w okolicach marca, a czym bliżej oczywiście jesteśmy, tym tutaj niebezpieczniej przegrzania rynku. Jak na razie ten top detection w tym wypadku nie został zaznaczony. I też podłoga w cudzysłowie, no i ten price wynoszący, te śledzący S M A dwustudniową z innymi indykatorami. Ten price detection jak na razie pojawia się na okolicach stu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy za sztukę średnio. Stablecoiny, ciekawa informacja też Exchange Net Flow Volume, czyli giełdy, wpływy i też mieliśmy odreagowanie pozytywniejsze, a chodzi mi głównie o ten tutaj indykator, który odnosi się tak, jak widzimy, zeszliśmy też ostatnimi czasy zarówno w plus, minus, w zestawieniu ogólnym stablecoiny bardzo dobrze stoją i też momentum jest odreagowania. Górnicy, tutaj hash ribbon inversion, uwaga, bo zbliża się w kierunku dolnym, a jeżeli ta średnia, ta krocząca trzydziestodniowa, czyli ta szowa przejdzie nad sześćdziesięciodniową, no to potencjalnie mamy zatrzymanie akcji cenowej B T C, a więc zobaczymy, czy to będzie odreagowanie, aczkolwiek w rynku byka może to nie oznaczać rzeczywiście zastopowanie, bo jak zobaczymy w poprzednim cyklu, e, mimo tego też akcja cenowa mm, w okolicach tak trzynastu tysięcy za B T C, w tym okresie czasu wzrosła na dziewiętnaście tysięcy, aczkolwiek też wątek górników warto śledzić. Funding rate tutaj nam ochładza się i dobrze, zero przecinek zero jeden średni, tak czy tak nie jest to jeden z wyższych, bo w ostatnich A T H to był wyższy, zdecydowanie wyższy. No i też to odreagowanie w tym, przed tym wystrzałem mieliśmy na ujemny funding rate, jest to też potrzebne i też co widać ostatni momentum dwadzieścia cztery godziny trzydzieści cztery procent bearish. I też mamy tutaj w ratio, jak i accounts w ratio mamy na shorty pięćdziesiąt dwa procent, a więc tutaj cztery procent nam skoczyło z dnia wczorajszego, zarówno account tutaj w shortach lekkiej przewagi, także mapa likwidacji na dziś, pozycje dolne dziewięćdziesiąt cztery tysiące, jak to wygląda w okolicach chociażby jednego tygodnia.
No i te warstwy, jak widzimy, zdecydowanie górne nam wybijają pod sto tysięcy. Idealnie to mamy do zgarnięcia spora pula płynności, dobry współczynnik zysków wydanych. Pięknie unosimy się nad rynka, rynku byka i jeszcze mamy, nie mamy tego kluczowego przegrzania, natomiast przegrzanie w krótkich interwałach jest, krótkoterminowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o nawet o sygnały czternastodniowe, to tutaj wybijamy. No i być może będziemy wybijać jak w ostatnich cyklach byka nad ten przedział, a czym wyżej wybijamy, to prawdopodobieństwo mm, dystrybucji będzie miało swoje miejsce i też według tych różnych danych myślę, że ciężko będzie te sto tysięcy, aczkolwiek um, <laughs> chcę się mylić i według tych wszystkich danych być może ze stablecoinem i też przelewarowaniem rynku nastąpi. Natomiast profity były brane i były brane przy tych akcji cenowej w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu i pół tysiąca i te profity były wzięte w dziesięć i pół miliarda w łącznej sumie. Tak ostatni wyższy pułap to mieliśmy w maju tego roku, a jeszcze wcześniej te pierwsze A T H w marcu. A więc, a więc, a więc to też daje lekko do myślenia. Lekko do myślenia daje ta historia, co, co wspominałem na początku, czyli realizacja strat. No, realizacja strat, czyli kupowanie na górkach, sprzedawanie w dołkach. I te dane odnosiły się do typowej ulicy. No i tak z tych ostatnich danych, co prawda nie aż tak, ale kumulując to wszystko, jeszcze nawet i wcześniejsze wynosiły trzy, over trzy miliardy dolarów w tych ostatnim dniu dwudziestego szóstego, czyli w tym tygodniu, tak jeszcze ponad jeden miliard tutaj wynosiła realizacja strat. No i właśnie M V R V co do krótkoterminowych posiadaczy także nam tutaj wybiło jedno z wyższych momentów i to się składa docelowo na tutaj lekką dystrybucję, być może zatrzymanie właśnie. To też pokazuje z drugiej strony ciekawy moment dziewięćdziesięciodniowej tutaj posiadaczy krótkoterminowych redystrybucję. I ten indykator obserwowaliśmy od dłuższego czasu, od dłuższego czasu. Tutaj dość ciekawie, żeśmy zeszli, ochłodziliśmy się bardzo dobrze i to, co jest pozytywne w perspektywie long term, oczywiście to ta wymiana, czyli ta czerwona warstwa top wchodząca jako krótkoterminowi, czyli ubrać ich na górce, a tutaj ta warstwa long term holder, czyli zmieniająca swoje momentum. No i to wszystko się fajnie pod Q jeden dwadzieścia pięć składa. Ta historia, o którą chciałem przytoczyć, chociażby ta euforia, euforia, która w tym rynku, mm, obecnym cyklu, że tak powiem, według tego indykatora miała tylko miejsce raz. W ostatnim A T H idealnym piku to się no, jeszcze przed pikiem zestawiło. I jak spojrzymy, byliśmy bardzo blisko też w stanie euforii, według tego posiadaczy krótkoterminowych. A ta historyjka jest dość ciekawa, bo kolega, który jest na rynku krypto od roku czasu, też wciągnąłem go za koszulę do tego rynku, aby nie przegapił okazji na wczesnym właśnie Black Sheep, to i powtórki. No to też wciągnął w ostatnim tygodniu innego kolegę. No i oczywiście kupił wyżej, <laughs> a gdy cena B T C zaczęła spadać, no to oczywiście wszelkie materiały tych większych influ w Polsce, może tych przereklamowanych, tak, czy też zagranicznych, że tutaj B T C leci do zera, tutaj pod kątem traderskim, a więc wszedł na szeroką wodę. No i tak, jest to taki sentyment, który chcę badać z ciekawości, czystej ciekawości. Osobiście miałem właśnie w okolicach sierpnia, to też wspominałem podczas tej japońskiej mm, sytuacji tego zjazdu na altach i B T C, niepewnym momentum, masę wiadomości od właśnie nowych osób i to też był de facto dołek, to wykazało dołek w tamtym momencie. I to też jest taki sentyment, gdzie właśnie Kowal, portfel Kowalskiego bada i będzie właśnie w przyszłym tygodniu z ciekawości, mm, nie wiem jak ugryźć Kowala, ale oczywiście w normalnej dyskusji, bo też wiem, że dane on-chain on nie śledzi, aczkolwiek on dobrze przekazywał to momentum właśnie euforii, co było przekazane w wielu w innych wykresach. Osobiście nie biorę dyskusji. Czas, time, time. Ciekawa, że korelacja suma nam tutaj ochłodziła się w ostatnim czasie, ponownie wrócił M V R V w tej korelacji. Druga informacja, którą wczoraj zapomniałem też podzielić się w materiale, to oczywiście na grupie Telegram, Kryptospekulacja, Chat, też to Casino Royale prowadzone przez G G. Osobiście to tylko te dwa projekty rozgrywam. Mm, nie wiem, co tutaj się dokładnie dzieje, ale jeżeli chodzi o, jeżeli ktoś lubi kasyno, lubi stracić, no to, no to, no to zapraszam. Tutaj też na grupie Telegram jest informacja i też na sieci Base Dujak Head podsyła właśnie dwa jego projekty w long term, bo widzę, że ładnie rozgrywał. No też na podgrupy wcześniej rzucał inne projekty. Jak pisał, że nie zostawił sobie Moonbaga na jednym, co zrobiło z czterysta x do A T H i jak mówił, że sami sprawdźcie z ciekawości, to jest ten projekt. Oczywiście nie kupujemy go już. A Clanker, nie kupujemy takich świec przy market capie dużym, sto milionów, no i on tutaj nie zostawił sobie z początku. No niestety taki rynek krypto, sam to przeżywałem i inni także. Polecę tego Taylora z Base, nawet jak tutaj schemat się roznosi. Oczywiście z pełnym ryzykiem, a także ten drugi D W A, tak? dwa, Degens With, coś w tym stylu. Bardzo niski market cap i ryzyko jak w kasynie. Co słychać w kryptospekulacji portfolio ostatnie siedem dni? A to Tara, Clor, Rio, ostatnie dwadzieścia cztery godziny to, to odreagowanie Kotatsuki. Nie mam go niestety w portfelu. Mm, jaki on ma market cap?
sześć miesięcy temu. Niski jeszcze jest, ok. Ok, to jest na Solanie. Dość ciekawie wygląda wykres. Lobo podrzucał ten projekt, jak się nie mylę. Także wczorajsze komentarze, czy jestem jednym z administratorów Osaka Protocol. I tak, i nie. I tutaj też jeden z administratorów, czyli będzie właśnie w czwartkowym wywiadzie, a więc też myślę, że post będzie, ewentualne pytania do niego. Ale myślę, że ci, co są na grupie polskiej Osaka Protocol, to mają kontakt dwa cztery na dobę ewentualny. I feel better, czyli cytat z Black Sheep z japońskiego miasta Osaki, Danilo. Dziękuję serdecznie, dziękuję za te pozytywne, negatywne komentarze. Tak, zgadzam się, jak pisze Empower, że nie może być łatwo chociażby z zarobkiem Osaka, na przykładzie chaosu z Kłomio chociażby. Materiał Onexa był robiony kiedyś dawno temu, została paczka, jeżeli coś z tego wyjdzie, to wyjdzie, aczkolwiek ja w tym cyklu stawiam na mem z doświadczenia poprzedniego cyklu i wielu innych czynników, aczkolwiek oczywiście Layer jeden i inne projekty także zdecydowanie może dadzą więcej zrobić, aczkolwiek, aczkolwiek to tylko moja prywatna opinia. Kryptospekulacja, dziękuję.